Zapraszamy, wejdźcie Państwo tutaj z przodu, jest loża do zajęcia. O, proszę bardzo, artystów wszystkich zapraszamy do przodu i szacowną naszą publiczność. Wejdźcie Państwo, bo tam z tyłu jest pan brygadier, nasz strażak i za chwilę będzie, że tak powiem, torował wyjście przeciwpożarowe. Tak, <laughs> zapraszamy, zapraszamy. Zapraszamy. Zapraszamy do przodu. Pani Aniu, poprosimy zaprosić gości do przodu. Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa serdecznie w murach. Niektórzy twierdzą, że gościnnych. Ja ani nie potwierdzam, ani nie zaprzeczam, ale wolałbym potwierdzić. W gościnnych murach Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie staramy się jako pracownicy muzeum, żeby tutaj panowała wolność, żeby nie było nakazów urzędowych, nakazów epidemicznych wtedy, kiedy się da, żeby tutaj twórcy mogli swobodnie pokazywać to, co mają do pokazania, bo wolność dla twórcy jest rzeczą bardzo istotną. Tak do tego podchodzimy i dlatego bardzo się cieszę, że od wielu już lat, chociaż nie 10, współpracujemy z Wejherowskim Spichlerzem Sztuki. Brawa dla Spichlerza w osobach pani Marty Papierowskiej, pana Artura Wesołowskiego. Witamy wszystkich artystów, witamy szacowną publiczność, bez której artyści są jak kwiat bez słońca, bez wody, bez soli mineralnej, bez tego wszystkiego, co jest potrzebne do życia. Jesteście zawsze tutaj mile widziani. Oddaję wam głos.
Dziękujemy, panie dyrektorze. Witamy was, przyjaciele, tak już mogę powiedzieć. Spichlerz sztuki to idea spotkania. Takimi słowami powitaliśmy was 10 lat temu na Spichlerzu. I ta idea spotkania cały czas jest aktualna. Spotykamy się przy okazji właśnie tworzenia sztuki przez artystów, którzy spotykają się ze sobą, dają sobie napęd, zwiększają energię. Człowiek jest energią, spotkania ludzi to jest zwiększanie energii. I to nam cały czas przyświecało.
Tyle ludzi, tyle lat. Wczoraj myśmy z Martą sobie tak usiedli na dole i tak sobie, kiedy skończyliśmy już wystawę, to była w noc, kiedy skończyliśmy wieszać. I mówię, patrz, ile to lat minęło. I jeszcze dzieci były małe, znaczy nie, w ogóle nie było dzieci. Po prostu minął kawał czasu, kawał życia minęło. I to strasznie mi się podoba, że staliśmy się, ten krąg nasz stał się przyjaciółmi. Nie, myśmy już byli przyjaciółmi, tak? Bo to byli ludzie po studiach, którzy się znali, ale myśmy rozszerzyli ten krąg przyjaciół do 200 ludzi, słuchajcie. To było 200 artystów, było puszczonych w murach spichlerza. Teraz tutaj. 10 lat temu witaliśmy was w takim